Jest widoczna?
Well, you can't, on the ride in, when we were driving in from Kharkiv, as we approached the capital, you could see lines of tanks,
Przyjeżdżając tutaj, gdy jechaliśmy od Charkowa, gdy zbliżaliśmy się do stolicy, widać było całe długie kolejki czołgów wzdłuż głównej drogi.
sort of lining the main highway coming in. And we have seen through various social media videos and hearing from others around the town that there are defensive positions.
Widać było również w mediach społecznościowych oraz od różnych osób w mieście, że są pozycje obronne zajęte przez Ukrainę.
But the problem and the difficulty becomes that Russia has such a sophisticated military.
Natomiast problem czy trudność związana jest z tym, że Rosja ma bardzo złożone rozwiązania wojskowe.
And while the Ukrainians are putting up a tremendous fight from everything we're seeing and hearing, they are simply put just outmatched and outgunned, particularly by this kind of aerial bombardment, cruise missiles, things of that nature, which makes it very difficult for the Ukrainian military to move around some of their more sophisticated weaponry without being spotted potentially and targeted by Russian forces.
Mimo że Ukraińcy bardzo mocno walczą, z tego co widzimy, z tego co słyszymy, to po prostu siła uderzeniowa Rosji jest znacznie większa. Mówimy tutaj o bombardowaniach z powietrza, pociski manewrujące. Powoduje to, że niezmiernie trudno jest wojsku ukraińskiemu przemieszczać część ze swojego bardziej skomplikowanego uzbrojenia bez tego, że zostaną zaobserwowani, staną się celem sił rosyjskich.
As far as we know, President Zelensky is still in Kyiv.
Z tego co wiemy, prezydent Zełenski jest wciąż w Kijowie.
As far as we know, he is still in Kiev.
Z tego co wiemy, jest wciąż w Kijowie.
He's made multiple appearances. He had a video that he put out on his Facebook page earlier tonight where he was appearing to stand somewhere outside, inside the city.
Wielokrotnie pojawiał się na materiałach wideo, które umieszczał na swojej stronie Facebook dzisiaj. Dzisiaj w nocy wyglądał tak, jakby stał gdzieś w mieście na tych materiałach.
And he was surrounded by some of his closest cabinet members.
Był otoczony swoimi najbliższymi członkami gabinetu i generalnie powiedział tak: jesteśmy tutaj, tutaj zostaniemy i będziemy walczyć, żeby chronić niepodległości Ukrainy.
And he basically said, we're here, we will stay here, and we will fight to protect Ukraine's independence. And I think one can't underestimate the courage of President Zelensky at this stage.
Nie możemy nie doceniać odwagi prezydenta Zełenskiego na tym etapie.
The Americans have warned him on multiple occasions previously that he should seriously consider leaving the city.
Amerykanie ostrzegali go wielokrotnie, że powinien poważnie rozważyć wyjechanie z miasta.
Just last night, he released another video where he said, listen, I know for a fact that I am Russia forces target number one and my family is target number two.
Wczoraj wieczorem pojawił się kolejny materiał wideo, kiedy powiedział, że wie, że jest celem numer 1 dla sił rosyjskich, a jego rodzina jest celem numer 2 dla sił rosyjskich.
Because just to give some added context for our viewers, the assumption, and this is speculation, but the assumption here is that Russia's intention is to encircle the city and to essentially decapitate the current government, force them out of power, and then to install some kind of a pro-Kremlin puppet regime who will essentially do Moscow's bidding.
A teraz w kontekście mogę to przedstawić takim, że założenie jest takie, że zamiar Rosji polega na tym, żeby otoczyć miasto i żeby całkowicie zniszczyć ten rząd, wypchnąć od władzy, a następnie umieścić na ich miejscu jakiś reżim zależny od Kremla, który będzie realizować polecenia Moskwy.
Now, that's a very tall order for the Russians to pull off, not just because Ukrainian forces are fighting back so valiantly, but also because the ordinary people here, everyone we talk to, Anderson, I mean, I can't emphasize this enough, is more than willing to do whatever they can on whatever level they can muster to try to fight back in some way.
Siły ukraińskie walczą, walczą bardzo mężnie, ale zwykli ludzie tutaj również, wszyscy, z kim byśmy nie rozmawiali, muszę to naprawdę bardzo mocno powiedzieć, absolutnie każdy jest naprawdę gotowy do tego, żeby zrobić wszystko, co tylko może, na każdym możliwym poziomie walczyć w jakiś sposób.
We were talking earlier about how the Ukrainian military had told people, go and make some Molotov cocktails and throw them out the window if that's all you can do.
Wcześniej rozmawialiśmy również o tym, w jaki sposób wojsko ukraińskie mówiło ludziom, w jaki sposób robić koktajle Mołotowa i wyrzucać je przez okno.
Actually, some of the Ukrainian channels tonight, the TV channels, were giving instructions to people for how to make Molotov cocktails in their own homes.
Również kanały ukraińskie, kanały telewizyjne dzisiaj wieczorem przekazywały instrukcje obywatelom dotyczące tego, jak przygotowywać koktajle Mołotowa u siebie w domu.
And so you get a sense that they're going to have quite a fight on their hands, Anderson, and that fight very much seems to be getting off,
Więc rozumiesz, że to będzie miało naprawdę konsekwencje w postaci naprawdę mocnej walki. Będzie to walka, która wydaje się,
gathering momentum here in Kiev tonight.
że się tutaj rozpoczyna i będzie realizowana dzisiaj w nocy.
Yeah, Carson Ward, I appreciate your coverage.
To była relacja reporterki CNN z Kijowa, dosłownie sprzed kilku minut. To obraz na żywo pokazujący, co dzieje się w samym centrum miasta, bardzo blisko miejsca, z którego amerykańska reporterka opowiadała o sytuacji w mieście i wokół miasta. Rzeczywiście to zestawienie jej informacji, którą podała na początku, że to prawdziwe, piękne, duże, kwitnące miasto.